Gość na 96 FM.
A przed nami kolejna rozmowa na antenie Radia Index. Pierwsza dzisiejsza w poranku Wstawaj, mamy lato. Temat, który zawsze interesuje naszych mieszkańców, to przede wszystkim winobranie. Kto zagra, kto wystąpi? No i właśnie w te tematy winobraniowe będziemy teraz wchodzić w naszej rozmowie, ale nie w tematy muzyczne, a w tematy artystyczne, ponieważ trwa konkurs na plakat winobraniowy i ze mną w studiu goście Tomasz Dajksler, prezes Związku Polskich Artystów Plastyków Oddział w Zielonej Górze i Florentyna Bukowicz, sekretarz stowarzyszenia, a także koordynatorka. Dzień dobry, szanowni państwo, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
To od Tomka zacznijmy, jeżeli chodzi o sam konkurs, bo to jest konkurs z bardzo długą tradycją, prawda? Zawsze kiedy przychodzi winobranie, to nakłaniacie artystów, plastyków, żeby chwycili za swoje materiały, no i tworzyli plakaty winobraniowe. Powiedzmy o samej idei tego już historycznego konkursu.
Tak, no trzeba jeszcze powtórzyć, że to jest właśnie ogólnopolski konkurs na artystyczny plakat winobraniowy. Czemu akurat taki konkurs powstał? Powstał z chyba zapotrzebowania po prostu na taki plakat, który jest też sztuką. Teraz w dobie współczesnym, w współczesnym świecie ten plakat jest często taki już pomijany, to jest taka komercja, robią to w chwilę i nie ma tych walorów artystycznych, a ludzie tego gdzieś tam są głodni, po prostu tego potrzebują. Nawet tam, gdzie zawsze drukujemy te nasze plakaty, to oni to lubią robić. Oni sami potem tak sobie losują, czy tam wybierają, który ten plakat będzie, który może wygrać w ogóle. Oni też są głodni takiej jakby prawdziwej sztuki. No i to jest też taka fajny pomysł na rozpropagowanie właśnie naszego miasta Zielonej Góry i takie spojrzenie innym okiem po prostu, nie? Na naszą tradycję, na nasze miasto i wydaje mi się, że to jest właśnie fajna idea, fajny pomysł. Z roku na rok mamy coraz więcej zainteresowanych, coraz więcej uczestników i to jest fajnie też spojrzeć na przykład na winobranie okiem innego artysty spoza Zielonej Góry.
Bo to też zawsze inaczej wygląda, kiedy ktoś wie, na czym polega winobranie. Nie obcuje być może tak mocno jak my z tą kulturą winiarską, ale widzi to, tak jak powiedziałeś, swoim okiem. Florentyna, powiedz, jakie wymogi, wymagania trzeba spełnić, żeby jury ten plakat zaakceptowało? Oczywiście na pewno muszą być motywy winiarskie, zielonogórskie.
A tak, więc najpierw porozmawiajmy o aspekcie estetycznym faktycznie. Zgodność pracy musi być z tematem, czyli właśnie łącznie z tym, że faktycznie, to jest bardzo ważna wiadomość, plakat musi zawierać hasło Dni Zielonej Góry, Winobranie 2025, 6-14 września 2025, a i nie wiem, czy już tu wspominaliśmy, jeszcze nie, ale już rozpocznę ten temat.
Jeszcze,
I jeśli ktoś będzie chciał zgłosić plakat do drugiej edycji, bo w tym roku wyjątkowo mamy dwie edycje konkursu, to drugi plakat musi zawierać hasło Dni Zielonej Góry, Winobranie 2026, 5-13 września 2026.
Bez tej wzmianki na plakacie, tej tekstowej, niestety nastąpi dyskwalifikacja i to zawsze boli nas w serce, jeśli przez takie drobnostki techniczne plakat, który jest świetny estetycznie, nie będzie mógł brać udziału jakby w dalszych częściach konkursu. To jest bardzo ważne. Druga rzecz właśnie estetycznie, żeby plakat nawiązywał w bardzo czytelny sposób gdzieś tam do tego, czym nie samo winobranie, ale Zielona Góra, nasza jakby tożsamość naszego miasta jest, czym jest <laughs> bycie zielonogórzaninem i czym jest doświadczanie winobrania jako imprezy. A teraz zasady dotyczące plakatu techniczne. Format B1, czyli 100 na 70. Plik musi być w formacie JPG, rozdzielczość do 300 dpi. Kolor to jest bardzo ważne, jeśli ktoś nam coś wyśle w cmyku, och kurczaki, nie przyjmujemy, więc RGB, bardzo ważne. Maksymalny rozmiar pliku to 5 MB. Zresztą wszystkie te informacje są zawarte w regulaminie naszego konkursu na naszej stronie internetowej i to jest zpap.zgora.pl i ewentualnie na naszych social mediach też można na to trafić. Bardzo polecam się zapoznać i wszystko zapisać. Zgłoszenia wysyłamy na naszą skrzynkę mailową plakatwinobraniowy@gmail.com. To tak z technikali.
A do kiedy? A do kiedy, powiedz, jeszcze trzeba się zgłosić?
Do 22 sierpnia do 12 przyjmujemy zgłoszenia.
I co, powiedzcie, dzieje się dalej? Bo tak, plakaty poprzychodziły, sprawdziliście wszystkie pliki. Rozumiem, że zbiera się komisja, tak zwane jury, które ocenia. I czy potem jest jakaś wystawa, bo ona jest, prawda? W tym pierwszym dniu winobrania w galerii.
A oczywiście drugi etap.
Może ja też nawiążę do tego. Mhm. Tak, drugi etap. Wpierw mamy pierwszy etap, potem jest drugi etap i wystawa zaczyna się w niedzielę winobrania i to wtedy jest też uroczyste wręczenie nagród przez samego Bachusa. Wtedy pokazujemy wszystkie prace, które przeszły do drugiego etapu. Przeważnie tych prac jest 20. W tym roku będzie właśnie też wyjątkowo, bo będzie taka podwójna wystawa. Będzie właśnie wystawa plakatu winobraniowego na 2025 i na 2026. Jest to też właśnie wynik spotkania w styczniu 2025 w Galerii BWA, spotkania w sprawie winobrania, które zorganizował Ruch Miejski Zielona Góra. I tam właśnie rozmawialiśmy, co jeszcze można byłoby zrobić, zmienić, żeby to winobranie było ciekawsze, lepsze. I tam właśnie padło takie zdanie, że szkoda, że ten plakat tak krótko żyje po prostu, tak? Że fajnie by było, jakby miasto to wykorzystywało i promowało winobranie wcześniej. Stąd pojawił się właśnie pomysł, żeby organizować ten konkurs na rok do przodu. I w tym roku jest wyjątkowo właśnie dwa, na rok 2025, na rok 2026. I myślę, że teraz miasto będzie mogło od przyszłego roku już zacząć się reklamować, czyli już na przykład drukować ten plakat na dni otwartych piwnic winiarskich, nie?
No i co jeszcze można powiedzieć o tym?
Z technikali, bo to jest dość istotne. Prace, które zostały wybrane do drugiego etapu konkursu, wymagają od uczestników opłaty jakby wstępnej. Pierwsza część konkursu jest bezpłatna, natomiast jeśli ktoś zostanie właśnie wybrany do drugiego etapu, musi dokonać opłaty w wysokości 100 zł na konto naszej organizacji. I pieniądze te przechodzą prawie w głównej mierze na druk plakatu konkursowego oraz na jakby pulę druku folderu.
I folderu.
Taki folder jest potem dla każdego uczestnika, który dostał się do drugiej edycji, jakby darmowy. I do czego, momencik, technika, do czego tutaj jeszcze dążymy, a tak i jako że konkurs w tym roku jest dwuetapowy, to właśnie, bo jeśli czyjś plakat, powiedzmy, ktoś wybrał 2025, ale stwierdził, pojadę dalej na tym koniku wyobraźni, mam świetny pomysł na 2026, może jak najbardziej udział jakby w pierwszej edycji nie koliduje nijak z tym, żeby wysłać właśnie, bo na każdą edycję 2025, 2026 można wysłać do 6 propozycji, tak, do 3, czyli razem, dokładnie, tam, przepraszam, razem 6.
Do 3 plakatów. Razem 6.
I to jest tak, że jeśli ktoś przepraszam, to roku mi słowa, ktoś zostanie dokładnie, dziękuję, do drugiego etapu, w takim wypadku, jeśli to są dwie edycje, to za obie edycje musi zapłacić, czyli razem musi zapłacić jakby wpisowe 200 zł.
Wyróżniony, wyłoniony.
Zaznaczę tylko, że zdarzało się bardzo często, że jak ktoś nadsyłał 3 propozycje, to często do tego drugiego etapu szły na przykład 2 plakaty, nie? Więc to jest też warte po prostu.
A jakie jest, powiedzcie, życie tego plakatu? Bo tu powiedzieliśmy o tym, że on żyje krótko, że już kolejna edycja na 26 rok, bo my ten plakat też namacalnie będziemy wyłoniony, zwycięski widzieć, tak? Na ulicach Zielonej Góry.
Tak, tak.
Jak to będzie wyglądało?
Plakat, który otrzyma Grand Prix, będzie porozwieszany na słupach właśnie w Zielonej Górze, bo trzeba też przypomnieć, że organizatorem tego konkursu jest właśnie Zielonogórski Okręg ZPAP oraz Zielonogórski Ośrodek Kultury, ZOK. No i właśnie on w ramach tej też organizacji właśnie gdzieś tam rozwiesza na słupach i każdy jakby mieszkaniec może to zobaczyć, tylko zawsze jednak to było takie krótkie, to był ten czas winobrania, ten plakat wisiał, nie wiem, przez parę tygodni, potem znikał, nie? A wydaje mi się, że teraz jak już będzie ten wyłoniony plakat na 2026, no to myślę, że to już od nas zależy, czy wykorzystamy ten pomysł, czy stworzymy jakieś takie logo, tak jak na przykład Lubuskie Lato Filmowe które w każdym roku ma trochę inny jakiś wzór, motyw. I to jest coś takiego fajnego, nie? Jakby coś takiego się pojawiło, nie wiem, na koszulkach, na torbach, żeby to gdzieś tam sobie żyło, żeby przyjdzie jakiś gość na winobranie, kupi sobie jakąś, nie wiem, koszulkę, torbę czy cokolwiek z tym logo, z tym plakatem, no i potem on gdzieś tam będzie nas jakby reklamował w innych częściach Polski, świata.
A poziom samego konkursu jest wysoki. Kiedy te prace oceniacie, to rzeczywiście jest ciężko ten najpiękniejszy, najładniejszy plakat wyłonić?
W każdym roku bywa różnie. Trzeba też przypomnieć, że my, nasze grono jury to są profesjonaliści, to są wykładowcy, którzy na co dzień uczą grafiki. I wydaje mi się, że no, naprawdę jest to surowe oko. I no, wydaje mi się, że bywa tak, że trudno czasami wybrać. Na szczęście jakby to grono jury jest 5 osób, więc wtedy łatwiej jakby wybrać po prostu, który plakat wygra. Powiem tylko, że jeszcze na przykład zaskoczył nas plakat w zeszłym roku, który został też wyróżniony, gdzie była sroka z szklanką wina, nie? Właśnie ten plakat nam przypomniał rzeczywiście, że Zielona Góra jest zagłębiem srok w ogóle, nie? I takie fajne nawiązanie po prostu było. Wydaje mi się, że też poziom się zwiększył. Z roku na rok jest coraz lepszy, coraz większy.
To będziemy czekali na ten zwycięski plakat. O konkursie na plakat winobraniowy rozmawialiśmy w poranku Wstawaj Mamy Lato. Z nami w studiu byli goście Tomasz Dajksler i Florentyna Bukowicz. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie za rozmowę.
Dziękujemy również.
Dziękuję.
Gość na 96 FM.